Siemanko przed długim weekendem, jak tam wasze plany, bardziej wycieczkowe, czy bardziej siedzeniem w domu? Tymczasem przychodzę do was gratką dla prawdziwych fanów Sanatorium Miłości. Dlaczego tylko dla nich? Bo pewnie tylko prawdziwi fani pamiętają postać Czarnego Ryszarda z pierwszej edycji Sanatorium Miłości. Aczkolwiek zanim do tego przejdziemy, warto wspomnieć o update'cie co do związku niezwiązku Marioli i Piotra Huberta, bowiem padły u tej pary już pewne deklaracje co do spotkania. Okazuje się, że podczas wakacyjnego pobytu Marioli w ojczyźnie kobieta planuje wraz z Anią, Hubertem i znajomymi wyjechać w góry, także będą mogli spędzić trochę czasu sami z Hubertem bez dzielącej ich odległości. Zresztą Ania, która miała to zdradzić, to ogólnie chętnie dzieli się publicznie wszelkimi planami i chyba jak ktoś chce utrzymać coś w tajemnicy, to raczej nie powinien mówić tego Ani. Widzowie jednak są sceptyczni co do przyszłości związku Marioli i Huberta, pisząc, że po pierwsze to Marioli wyraźnie zależało na tym związku bardziej, bo widać było w programie, jak dosłownie lata za Hubertem, i że w takich sytuacjach, kiedy mężczyźnie zależy mniej, to się zazwyczaj po prostu nie udaje. A druga sprawa to odległość, której Hubert nie ma zamiaru pokonywać, a jednak Mariola mieszka w New Jersey, na innym kontynencie i zbudowała tam sobie całkiem spoko życie, z którego raczej ciężko byłoby jej zrezygnować. Co prawda opowiadała z nadzieją w głosie, że Hubert odwiedzi ją w Stanach, mimo że mówił, że nie odwiedzi, bo boi się latać, ale ona wciąż w to wierzyła. No i finalnie jednak nie odwiedziła i to Mariola musi przyjechać do Polski, jeśli w ogóle chce go zobaczyć, co zresztą zrobi w wakacje. Natomiast wątpliwym jest, żeby przeprowadziła się do Polski, według widzów, zwłaszcza że mało prawdopodobnym jest, że Hubert by jej to w ogóle zaproponował, tak bardziej ona by się musiała przeprowadzić na własną rękę i wtedy mogliby się spotykać, bo mężczyzna daleki był przecież od jakichkolwiek deklaracji. Także większość z was pisała, że mimo sympatii do Marioli i Huberta i faktu, że miło się na nich patrzy razem, to przeczuwacie, że ten związek umrze śmiercią naturalną. Tyle o czwartej edycji programu, a teraz wspominając tę pierwszą, która była taka, wiecie, mroczna, bo nagrywali ją w grudniu, nagrywki skończyły się chyba z tydzień przed świętami. Przez cały sezon było zimno i ciemno, dominował kolor szary, a jedyne aktywności kuracjuszy były na śniegu i doprowadziły do tego, że jeden z kuracjuszy, ten z najgorszym stanem zdrowia, niedługo po turnusie zmarł, tak mu się to zdrowie pogorszyło. Nie był to ogólnie tak wesoły sezon jak te obecnie, gdzie kuracjusze cieszą się życiem po sześćdziesiątce i udowadniają, że im więcej lat, tym mniej w głowie. Tam większość narzekała na trudne życie, Poza tym na turnusie było masa konfliktów między uczestnikami. Najbardziej zaś konfliktową osobą był Czarny Ryszard, któremu na turnusie nie pasowało prawie wszystko, od współlokatora, z którym niemalże codziennie miał jakieś kłótnie i chciał zmieniać pokój, bo się przez niego nie wysypiał, bo ten miał pikać na telefonie północy. Ponadto jego współlokator, jak to w sanatorium bywa, chciał zapraszać panie do pokoju, imprezować i chlać przez pół turnusu. Niestety Ryszard nie zezwolił na żadną z tych czynności w jego pokoju, a panie to mogli tylko zaprosić, żeby pograć w pasjansa. Nie był to jedyny konflikt Czarnego Ryszarda, bo nie lubił on także Marka, który jego zdaniem był zbyt głupi i zbyt wesoły. Białego Ryszarda rowerzysty, bo był zbyt pewny siebie. Niny tej, która później pojawiła się w tym The Voice Senior, bo była za głośna. No ogólnie nie lubił większości mężczyzn i kobiet. Tolerował tą Małgosię, do której zarywał Marek, bo jej trudno byłoby cokolwiek zarzucić, ona miała klasę. Na randkę zaprosił starą pannę i wielbicielkę zwierząt Teresę, ale totalnie im się rozmowa nie kleiła. Za to najbliżej był z Joanną z Modlina, która akurat była inteligentną babką z dużymi osiągnięciami zawodowymi na koncie i chyba nawet coś tam Ryszard do niej świrował po programie, ale finalnie związek to im z tego nie wyszedł, bo Joanna chyba była za stara dla Czarnego Ryszarda. I generalnie na koniec chyba wyznał, że w sumie żałuje, że tam poszedł do tego sanatorium miłości, bo dobrali mu na turnusie totalnie randomowe towarzystwo i w ogóle się z nimi nie dogadywał. Z mężczyzn w sumie lubił tylko Cezarego, czyli tego uczestnika, który szybko po programie zmarł. Mówił, że szanuje Cezarego, bo mówi co myśli i jest szczery. Część widzów jednak uważała, że Czarny Ryszard był jak dotąd najbarwniejszą postacią we wszystkich edycjach Sanatorium Miłości, bo zawsze miał swoje zdanie, które ponadto było zupełnie inne niż reszty. Miał mnóstwo zasad, którymi się kierował, i był najbardziej demogenny. On nawet w Fame M M A to robił wyświetlenia. W każdym razie Czarny Ryszard po programie znalazł sobie kobietę. Podobno miała do niego napisać list, tak wzruszający, że od razu po tym liście postanowił się z nią spotkać na warszawskiej Starówce i na tym spotkaniu tak między nimi zaiskrzyło, że niedługo później zamieszkali razem i od tej pory są nierozłączni. I nie byłoby w tym niczego niezwykłego, gdyby nie fakt, że owa kobieta mogłaby być jego wnuczką, w ostateczności też córką, Ale taką późniejszą, bo jest od niego o trzydzieści siedem lat młodsza. Czajcie to? Ale to jest jeszcze nic, para, bo jeszcze nie są małżeństwem i jakoś im się nie spieszy przed ołtarz. A ślub mogą wziąć nawet kościelny, bo Ryszard jest wdowcem i pierwszej żony nie opuścił aż do śmierci. Także para rok w rok jeździ na wakacje do Albanii, nie wiedzieć dlaczego akurat tam. Pochwalili się nawet zdjęciami z wakacji na jakimś portalu plotkarskim, nie ukrywając swojej miłości, a także faktu, że przy ukochanej Rysiu schudł ponad dyszkę, ale jeszcze mu kilka dyszek zostało. Największą ciekawostką jest jednak fakt, że Czarny Ryszard pochwalił się, że wraz z ukochaną bujnęli się w Białostockie do tej słynnej szptuchy, która tam urzęduje, co oznacza, że kościelnego ślubu to chyba nie wezmą. I tak szeptucha miała im powiedzieć, że czeka ich jeszcze potomstwo i że z wakacji z Albanii wrócą w trójkę. Także Ryszard, wierząc staruszce i chcąc wypełnić to proroctwo, ostro wziął się do roboty i już drugi rok pracuje nad tym, żeby faktycznie wrócić do chaty z tym małym czarnym Ryszardem. Wygląda na to, że będą jeździć do tej Albanii aż do skutku, bo czarny Ryszard jest zdeterminowany. Wiadomo, że teraz granice wieku się przesuwają, ale dziecko uczestników Sanatorium Miłości to zupełnie nowy level. Nie wiem, czy Manowska jest gotowa na chrzciny, na które pewnie dostanie zaproszenie. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o ojcostwie po siedemdziesiątce, odwaga czy totalna głupota. Na pewno jego wnuki będą od tego dziecka starsze, bo z tego co pamiętam Ryszard miał już wnuki, będąc w programie. No i jego ukochana jest młodą dziewczyną, ledwie trzydziestoletnią, także tutaj akurat jej wiek nie budzi jakichś skrajnych emocji, chyba że w zestawieniu z wiekiem Ryszarda. Dajcie znać, co sądzicie o tym związku i czy czeka nas pierwsze sanatoryjne dziecko. Tymczasem bye bye i miłego długiego weekendu.